Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Jak się masz, Kacper?
No myślę, że w porządku.
Bywało lepiej, bywało gorzej. Chyba fajny kolejny dzień, bo jest stabilność na pozycjach punktowanych.
E, tak, myślę, że to jest taki plus, że nie ma problemu z wskakiwaniem do trzydziestki. E, tak dzisiejsze skoki te, rano szczególnie troszeczkę mi nie, mi nie pasowały, ale już po południu udało się to trochę poprawić i, i skoczyć tak minimalnie, na minimalnie lepszy poziom. Jeszcze jest troszeczkę do poprawy, więc przed Ruką myślę, że um, jeśli utrzyma się ten progres w, w stosunku do Lillehammer i Falun, no to myślę, że, że uda się w Ruce osiągnąć jakiś dobry wynik.
Co tam ci nie pasowało na tej skoczni Lugnet?
A myślę, że tak przede wszystkim w, w, rano miałem minimalny problem z pozycją najazdową, tak y, czasami troszeczkę barkami jechałem za nisko i potem nie mogłem się za bardzo y, tak dobrze odbić. Y, w, teraz po południu już się udało to ustabilizować fajnie i, y, i po prostu odbić się tak jak, <laughs> tak jak zawsze mi się to udaje. Jeszcze mam troszeczkę problemy z tym, z tym lotem, ale tak już jest lepiej niż w Lillehammer, więc myślę, że jeżeli ten progres się utrzyma, to będzie dobrze.
Jaka jest ta skocznia? Ona ciebie czymś zaskoczyła, czy na przykład przypomina inny obiekt?
Tak ciężko stwierdzić, czy przypomina coś innego, ale nie zaskoczyła mnie za bardzo niczym, tak dosyć dobrze mi się tu skakało.
Czołowa trzydziestka to punktowanie, to jest dla ciebie chleb powszedni? Pytam o to, czy, czy czujesz się pewniej niż na przykład na początku tej przygody w Lillehammer?
Myślę, że może trochę tak, bo, bo widzę, że nawet jak te skoki czasami gdzieś tam jeden nie wyjdzie, to, to i tak w, nie powoduje to jakiegoś masakrycznego wyniku, także myślę, że to takie no, dobre jest to, że mimo, mimo tych czasami słabszych skoków jest to ustabilizowanie się w, na w miarę dobrej dyspozycji.
Jedziesz do Ruki jako piętnasty zawodnik Pucharu Świata. Wiem, że sportowiec tak nie mówi, to jest takie nasze gadanie. Brałbyś to w ciemno przed Lillehammer? Taki, e, takie miejsce w hierarchii?
Ciężko stwierdzić, chociaż akurat na mniej więcej takie wyniki może nie tyle liczyłem, co tak miałem nadzieję, więc myślę, że tak zgodnie z oczekiwaniami.
Patrzysz na Stefana Embachera, niemalże twój rówieśnik, chyba rok starszy z tego co e, kojarzę. I co sobie myślisz?
To, że <laughs> dobry jest na razie.
Dobry jest gość, naprawdę jest dobry, imponuje nam. Eee, da się chyba, po prostu da się. To pokazuje, że ta droga dla juniora też nie musi być nie wiadomo jak długa.
Tak, chociaż akurat yy, Stefan tutaj skacze już trzeci sezon w Pucharze Świata i Fakt, że od początku skakał bardzo dobrze, ale teraz, teraz wskoczył na taki tro-, trochę wyższy poziom, więc miejmy nadzieję, że może mi się to w przyszłym roku albo w kolejnych latach uda, żeby tak od początku skakać tak dobrze.
Kacper, ty nam imponujesz, ty to wszystko ogarniesz, na spokojnie, ty masz, ty masz czas. Dzisiaj taka prawdziwa zima. Czy, czy skoczek też musi się trochę do tego przyzwyczaić, że to już nie jest lato, to już nie jest jesień, tylko szczypie na twarzy?
Troszeczkę tak, chociaż bardziej w Lillehammer już tak wszyscy się przyzwyczailiśmy. Też w Polsce na, na, na szczęście można powiedzieć nie było jakoś bardzo ciepło przed tym, tym wyjazdem do Skandynawii, więc odrobinkę się przyzwyczailiśmy. Tutaj wiadomo jest zimniej, ale, ale organizm się dosyć dobrze przyzwyczaił.
Ja rzucam hasło Ruka, Kuusamo, a ty mówisz?
Kolejna przygoda.
Kolejna przygoda. Czy spakowałeś listy do świętego Mikołaja?
Jeszcze nie.
<laughs> Ale przygotujesz.
No myślę, że zobaczymy.
No, będziemy pytać, co tam było w tym liście. Nie, no to będzie tajemnica. Dobra, bezpiecznej podróży. Do zobaczenia w Finlandii.
Do zobaczenia.